Wspomnienia ciągle dręczą mnie,
W moim sercu żal i smutek jest.
gdy myślami ciągle sięgam wstecz.
Tamte lata już nie wrócą się.
Gdy pogodne, ciepłe letnie dni,
Marzyliśmy tylko ja i ty,
o przyszłości, która czeka nas.
ale los inaczej chciał.
Gdyby można było cofnąć czas, gdy mieliśmy osiemnaście lat, świat wokoło taki piękny był, a w nim tylko ja i ty. I zabawa do białego dnia, na parkiecie tylko ty i ja. Kolorowych świateł wokół nas i miłości naszej czas. Każdy w życiu czasem bywa tak,
Szczęście nieraz tak krótko trwa.
nigdy nie wiesz, jak zatrzymać go.
Zapamiętaj słowo to.
Miłość przecież najważniejsza jest.
Nie zrozumiesz, gdy nie zaznasz jej,
Trzeba umieć poszanować ją.
aby nie odeszła stąd.
Gdyby można było cofnąć czas, gdy mieliśmy Lat. Świat dookoła taki piękny był, a w nim tylko ja i ty. I zabawa do białego dnia. Na parkiecie tylko ty i ja. Kolorowych świateł wokół nas i miłości naszej czas. Gdyby można było cofnąć czas, gdy mieliśmy osiemnaście lat. Świat wokoło taki piękny był, a w nim tylko ja i ty. I zabawa do białego dnia. Na parkiecie tylko ty i ja. Kolorowych świateł wokół nas i miłości naszej czas. Gdyby można było cofnąć czas, gdy mieliśmy osiemnaście lat. Świat wokoło taki piękny był, a w nim tylko ja i ty. I zabawa do białego dnia. Na parkiecie tylko ty i ja. Kolorowych świateł wokół nas i miłości naszej czas.
Naszej osieczanki można sobie zobaczyć. Ja puszczę tutaj do Państwa. Mamy piękny talent. Pani Zenobia wczoraj skończyła osiemnaście lat, nie będę mówiła, ale, ale to jest naprawdę piękny wiek, w którym dopiero zaczęła niedawno malować. Zobaczcie sobie sami.
Za chwilę wystąpi zespół z Wielkiego Buczka, Krajniacy z gminy Lipka. To jest
My zaraz przepędzimy ten deszcz, zobaczymy, a jak nie, to damy sobie radę. Proszę Państwa, ja chciałam zwrócić na, co uwagę, na coś uwagę. W dzisiejszym naszym widowisku zatytułowanym, oj bardzo dziwnie, Klaprowanie przy heklowaniu, to się okaże, co to jest, może ktoś z Państwa wie, które oczywiście w gwarze krajeńskiej będzie mówione. Chciałam powiedzieć, że nieprzypadkowo śpiewamy same piosenki, stare polskie piosenki żołnierskie. Jest to związane także z czasem współczesnym i z naszą historią zespołu. Otóż jedna z krajnianek, Marysia, o ta tutaj, która idzie, przyjęła do siebie, proszę Państwa, pięcioosobową rodzinę ukraińską. A ja chciałam wam przypomnieć, że Krajna znaczy dokładnie to samo, co Ukraina. Ziemia leżąca na skraju. Dlatego dzisiaj w Krajeńskiej Izbie, gdzie będzie klaprowanie przy heklowaniu, przy snukaniu, przy reblowaniu, ja nie wiem, co to jest, oboczyta, oboczyta, oni wam pokażą. Będą z nami także nasi krajeńsko-ukraińscy członkowie zespołu. Nasza Marysia dziś tak całkiem się po krajeńsku nie ubrała, ona taką ma ukraińsko-krajeńską bluzę. Ale jest nasz Siergiej młodziutki, to ten chłopczyk w przepięknym bluzie ukraińskiej. Tak, i to jest nasza Jula, która, zobaczcie, jest w ukraińskim wianuszku i pięknej bluzie haftowanej właśnie, czyli Krajna z Ukrainą to jest wspaniały związek. Ja będę się bardzo cieszyła, jeśli Państwo będziecie śpiewać z nami. Większość piosenek jest znana. Może ciut mniej Łączka pierwsza. Proszę tam o pomoc. Wszyscy razem wspólnie hej będziemy śpiewali. Natomiast ostatnia, najmłodsza, bo z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, z okresu wojny polsko-bolszewickiej, jest mało znana i bardzo chcemy, żeby ona poszła w świat.
Bo tam są Rusy bolszewicy, ci, którzy teraz również zaczęli działania wojenne. Mam nadzieję, że to jest nasza cegiełka w kierunku pokoju, który ma zawitać na Ukrainę. A więc proszę Państwa, do Izby Krajeńskiej Oboczta, oni są bardzo pracowite kobiety, a chłopy, ja nie wiem, to są, to są ciem durchte zgnilochy. No i nic nie mają do roboty. No Oboczta, mnie się zdaje, że wy coś mota czy nic? Ja, ale, ale tu już tasci stoją, ojej, coś chyba będzie dobrego, oboczym. Ja by chciała ten swój koszyk, a ten koszyk to się nazywał po krajeńsku cipa, wielką cipa. Ja, ja wy się nie śmiejta. Tak to było i tak ta, tacie cipy do zbierania bulwów byli. No i ja taką mam i tu ją robotę mam. Ty będziemy śpiewać o tej łączce? No dalej. I
Łączko, łączko, łączko zielona.
hej!
Hej, łączko, łączko, łączko zielona.
Hej!
Któż się łączko będzie kosił, gdy ja będę szable nosił? Hej, łączko, łączko, łączko zielona.
Hej!
Pole, pole, pole szerokie.
Hej!
Hej, pole, pole, pole szerokie.
Hej!
Któż się pole będzie orał, jak ja będę maszerował? Hej, pole, pole, pole szerokie.
Hej!
Koniu, koniu, koniu siwy mój.
Hej!
Hej, koniu, koniu, koniu siwy mój.
Hej!
Któż cię będzie, będzie pasał, gdy ja będę w bojach hasał? Hej, koniu, koniu, koniu siwy mój.
Hej!
Krówki, krówki, krówki łaciate. Hej, hej, krówki, krówki, krówki łaciate.
Ale słabe to hej!
Hej, któż wam krówki poda trawy, jak ja pójdę na bój krwawy? Hej, krówki, krówki, krówki łaciate.
Hej!
Fajo, fajo, porcelanowa. Hej, hej, fajo, fajo, porcelanowa.
Hej!
Któż cię fajo będzie kurzył, jak ja będę w wojsku służył? Hej, fajo, fajo, porcelanowa.
Hej!
Piwko, piwko, piwko czerwone.
No teraz chyba będzie mocno hej!
Hej, piwko, piwko, piwko czerwone.
Przy piwku. I już hej!
Któż cię piwko będzie pijał, jak ja będę wroga bijał?
O!
Hej, piwko, piwko, piwko czerwone.
Hej!
Wodo, wodo, wodo głęboka.
Oj, przy wodzie będzie słabiej. Hej!
Hej, wodo, wodo, wodo głęboka. Hej, któż cię będzie
Koił, kiedy ja się będę zbroił, hej, wodo, wodo, wodo głęboka, hej, ogród, ogród, ogród różany, hej, hej, ogród, ogród, ogród różany, hej, któż tu będzie kwiaty zrywał, jak ja będę w wojsku bywał, hej, ogród, ogród, ogród różany, hej, Maryś, Maryś, Maryś jedyna, hej, hej, Maryś, Maryś, Maryś jedyna, hej, któż tu będzie cię całował, jak ja będę maszerował, hej, Maryś, Maryś, Maryś jedyna, hej! No oboczta, on se już inną Maryś wziął, no oboczta. Ledwo jożem usiadła tu na ławie, już kole niego jakaś Maryś siedzi. Czekaj, chłopie, we w domu dostaniesz. Ja, ja. O, ktoś tu idzie.
Pochwalony Jezus Chrystus!
Na wieki wieków, amen. No.
Ciocia Reginka, że my też do was przyszli, co by się nauczyć heklować.
Ja.
No ja ją was też nauczę, mam tutaj.
Regina, mów do knypla.
No, no.
Jeszcze raz, ciocia Regina. Reginka do knypla.
Nie, nie, no ona.
Najpierw ją. A żeś ta przywlekli ze sobą choczyki i, i szpiczki? I wełnę, i nici?
Tak, ja będę, ja będę to ro roglować.
No to wtedy Regina tutaj wam już powie.
No. Je.
Tak, no.
No.
Ciocia Reginka, ty powiedz. Ja, Marysia. Tak.
I ja rebluję stare pulowery. Y, a co to jest reblować?
No widzisz, ona nic nie wie, co to jest reblować. No, we, masz stary pulower?
No tak, tak, tak.
Ja. No rzecz ci też masz, łobocz. Ja mam też stary szal, taci. I nową wełna z tego będzie. Ja, ja, o, ja, ja, ja.
Roblować?
Ja, ja, reblować, ty mów po naszemu trochę.
Reblować.
No, teraz się nauczyła. Ty, Julia, będziesz znała, jak to mówić? Reblować, powiedz.
Reblować.
No widzisz, no tak po naszemu. A Sergiej będzie wiedział, co to reblować? Danio, powiedz.
Reblować.
Widzi, tak ładnie po naszemu powiedział. Ja, Marysia, mój szal łostów, ty se swoje tam rebluj. No, no, teraz by, by my dalej, ciocia Regina. No.
A co? Co?
No.
No wtedy no weź ta tu się usiądź ta.
Idź ta, idź ta tam.
No.
Edyta też. Ja.
No.
O,
A jożem wstawiła już na bon kafe. Wejta. Tej tu będziem przy kuchu na młodzia, który nam Mirka zrobiła, tej będziem bon kafe pić.
Jo, a jożem kucha u, u, uryrała na modziach do tej bonkafy.
Ja.
Tej będziemy pić, ale żem się tak szybko szyk, spieszyła, żem zapomniała o tym kuchu, ostał doma.
Będzie? I, i żeś nie przywlokła ze sobą, no tylko obiecanki.
Ach. Ale, ale to nic straconego, tu je na stoiskach tyle kuchów, że można kupić.
Ja, ja, ja i też je.
I ten na modziach też je. Ja.
A Piotr ze tą swoją białką, oni tam też przygotowali, będzie tam mogli tam iść ten kuch jeść. Bonkafa też będzie. Ela wam nie da. Naszą jest dobro i wy se idź ta tam jeść. A co my będziemy, nie? To no pewnie.
No pierwo trzeba robić, aby chłopi nie godali, że my jeno dur, czym chodziem klaprować.
No. Ja, Regina, oni nic nie słyszą, bo to ty do tego knypla nie mówisz. To trzeba ten knypel wziąć w garść i tej będzie głośno. Ja, ja, tak, oni te chłopy, ty myślisz ge, o klaprowaniu. Gerta, wiesz co? Jożem do spółdzielni wczoraj lotła, nie? Ta trochę chleb kupić i tacie tam różne. I patrzę, twój stoi, tak na mnie kiwa, mówi, chodź tu do mnie, co żeś chciał? Mówi, ta moją Gerta, ona ciem durch mówi, że ona idzie heklować albo sztrykować, albo coś tam. Ja doprawdy wiem, że ona idzie tam jeno na klaprowanie, nic więcej.
Ja, ja, ja tu tylko przychodzę na klaprowanie. Ja mam wiele do roboty, ale mnie się robić nie chce.
Jednak. <laughs> I na klaprować woli nawet.
Ja, ale ja się dziwię, że on z tobą klaprował, bo ze mną on nie chce.
Widzisz? Zawsze cudzą kobieta jest ta lepsza do klaprowania. To jest...
Dobra, dobra, a pokaż mi teraz tam, co ty tam twarzysz.
Ja, ty co czwarzysz? Ty do mnie tak mówisz, że ją czwarzę.
No ja?
Widzita? To jest dopiero, ja ładnie robię, a nie czwarzę.
Twarzysz, twarzysz.
No, czy Renia już się po tobie nie spodziewa, że ty mnie tak będziesz mówić. No, to jest ta ta żmija wyhodowaną na własnym łonie. Czwarzyć, no, to mnie się nie widzi, no, trudno. Te, tero wie ta co, ja nie wiem. Regina, knypla weź w gorść.
No ja, ona nie może tego knypla do...
Ona nie potrafi z tym knyplem godać. Mów, mów.
No, a wie ta co?
No. Teo ma dwa knyple, Teo już zupełnie niedobrze.
No, to lepiej będziemy śpiewać, lepiej będziemy śpiewać, co będzie nam robota lepiej szła.
Ja. Ja, prawda. To, co by my zaśpiewali, bo oni też chcą z nami śpiewać.
No.
O, ja, to jest ta stara polska piosenka o mój rozmarynie.
O mój rozmarynie, nie? No.
No to śpiewamy. I
O mój rozmarynie, rozwijaj się.
O mój rozmarynie,
Rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się. A jak mi odpowie, nie kocham cię. A jak mi odpowie, nie kocham cię.
Słuchajcie, a te ze, z, z miasta dość ładnie tak śpiewają, ja?
Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się.
Dobrze, dobrze. Dostanie ta kucha.
Ułani wędrują, strzelcy maszerują, zaciągnę się. Dadzą mi konika cisawego, dadzą mi konika cisawego i ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. I ostrą szabelkę, i ostrą szabelkę do boku mego. Dadzą mi kabacik z wyłogami, dadzą mi kabacik z wyłogami i czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. I czarne buciki, i czarne buciki z ostrogami. Dadzą mi uniform popielaty, dadzą mi uniform popielaty. A żebym ja nie tęsknił, a żebym ja nie tęsknił do swej chaty. A żebym ja nie tęsknił, a żebym ja nie tęsknił do swej chaty. Dadzą mi manierkę z gorzałczyną, dadzą mi manierkę z gorzałczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. A żebym nie tęsknił, a żebym nie tęsknił za dziewczyną. Gdy mnie tak przebiorą za wojaka, gdy mnie tak przebiorą za wojaka, pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, do buziaka.
Pójdzie.
Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, po buziaka.
Ostatnia.
Pójdziemy z okopów na bagnety, pójdziemy z okopów na bagnety. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty. Bagnet mnie ukuje, śmierć mnie pocałuje, ale nie ty.